Nie wiem jak Wy, ale ja zdecydowanie wolę, kiedy niektóre rzeczy mają solidną podstawę, fundament zapewniający stabilność. Dlatego też na tym obrazku również brakuje mi czegoś, czegoś bardzo istotnego. Powiem tak, solidny tułów, umięśniony tułów, silny tułów zasługuje na silne nogi. Natomiast powodów, dla których powinniście trenować nogi, jest znacznie więcej. Jeśli spodziewacie się, że będę mówił o tym, jak to trening nóg podbija poziomy hormonów wzrostu, testosteronu itd., itd. I potencjalnie wpływa na rozrost górnej części ciała, niestety Was rozczaruję. O tyle, o ile jest to prawda, o tyle w 2009 roku przeprowadzono badania, które dobitnie udowodniły, że trening nóg nie ma najmniejszego wpływu na tempo rozrostu górnej części ciała. Żeby taki mechanizm mógł wystąpić, podniesiony poziom hormonów musiałby się utrzymać aż do następnego treningu górnej części ciała i jeszcze kilkanaście godzin po nim. Natomiast prawda jest taka, że opada on do normalnego poziomu już w 60 minut, około 60 minut po treningu nóg. Dlatego właśnie dzisiaj skupię się na kompletnie innej rzeczy. Pionowa postawa ciała. W porównaniu do naszych najbliższych krewnych mamy bardzo mocno rozwinięte mięśnie pośladkowe i to głównie dzięki nim jesteśmy w stanie chodzić na dwóch nogach. Niestety bardzo wielu z nas prowadzi siedzący tryb życia, co powoduje zanik tych właśnie mięśni i to samo dzieje się z tak zwanym tylnym łańcuchem funkcjonalnym. Dodatkowo, jeśli dużo siedzimy, postępuje również przykurcz mięśni biodrowo-lędźwiowych, co razem powoduje nieprawidłowe ułożenie miednicy. Osoby, które dużo siedzą, prowadzą siedzący właśnie tryb życia, bardzo często cierpią na chroniczne bóle dolnego odcinka pleców, a nawet kolan i kostek. A wszystko jest wywołane tylko tym jednym faktem, mianowicie nieprawidłowym ułożeniem miednicy. Miednica może być zrotowana na wiele sposobów. Ja natomiast skupię się na dwóch z nich. Pierwszy z nich to tak zwany Kaczor Donald. Nazwę tę wybrałem dlatego, że osoby, które mają miednicę ustawioną w ten sposób, wyglądają dokładnie jak bohater tej kreskówki. Dolny odcinek pleców jest bardzo mocno wygięty, pośladki bardzo mocno zadarte do góry, a brzuch, pomimo nawet niskiego poziomu tkanki tłuszczowej, okrągły. Jest to typowa postawa osoby siedzącej cały dzień przy komputerze. Bardzo często w parze z tym idzie również płaskostopie i bóle kolan. Drugie możliwe nieprawidłowe ułożenie miednicy to, jak ja to lubię nazywać, różowa pantera. Osoby, które mają ułożoną miednicę w ten właśnie sposób, sprawiają wrażenie, że w ogóle nie mają pośladków, a do tego stawiają bardzo małe kroczki w trakcie chodzenia i prawie w ogóle nie uginają kolan. Dodatkowo zdarza się, że osoby mające tak ułożoną miednicę również garbią górny odcinek kręgosłupa, ale to zależy od tego, jak mocno jest ona przekręcona w tym kierunku. Obrócenie miednicy w jeden z opisanych przeze mnie sposobów jest tak zwaną funkcjonalną wadą postawy. Oznacza to, że jest wywołana przez układ mięśniowy, a raczej jego nieprawidłowe funkcjonowanie. Najlepszym, co możecie zrobić w takiej sytuacji, jeśli dotyczy to również Was, jest udanie się do fizjoterapeuty lub trenera personalnego z dużym doświadczeniem.
Możecie również próbować walczyć z tą wadą postawy sami. Jeśli wasza postawa ciała to tak zwany kaczor Donald, powinniście wzmocnić mięśnie brzucha oraz mięśnie dwugłowe uda. Natomiast rozciągnąć mięśnie prostowniki grzbietu, czworogłowe uda oraz biodrowo-lędźwiowe. Jeśli wasza postawa ciała to tak zwana różowa pantera, powinniście zrobić dokładnie odwrotną rzecz, czyli rozciągnąć mięśnie dwugłowe uda, wzmocnić mięśnie prostowniki grzbietu, wzmocnić mięśnie czworogłowe uda i biodrowo-lędźwiowe oraz rozciągnąć mięśnie brzucha. Jeśli zdarzy się tak, że nie rozumiecie nic z tego, co przed chwilą powiedziałem, no to niestety wracamy do punktu wyjścia, a mianowicie potrzebna jest Wam pomoc wykwalifikowanego specjalisty z doświadczeniem. To już wszystko, co chciałem Wam dzisiaj przekazać. Jak widzicie, z każdym odcinkiem zagłębiamy się coraz głębiej w świat fitnessu, rozumianego jako zdrowy tryb życia. Dlatego też może to powodować, że część z Was nadal ma pytania do jakichś bardziej podstawowych kwestii, a część z Was chce już usłyszeć o czymś bardziej skomplikowanym. Dlatego też proszę Was, abyście komentowali i zadawali swoje pytania w tych właśnie komentarzach pod filmem na fanpage'u Fabryki Formy, bezpośrednio na moim kanale oraz na moim fanpage'u. Są to trzy miejsca, w których ten film będzie opublikowany. No i co mogę więcej powiedzieć? W najbliższą środę wybiorę losowo jedno z tych pytań i odpowiem na nie. A tymczasem do zobaczenia następnym razem i na treningu.